Pomimo podnoszenia poziomu świadomości wciąż wielu dłużników boi się firm windykacyjnych. Część osób zadłużonych wciąż nie ma pojęcia, o co tak naprawdę chodzi w tym temacie. A warto uzmysłowić sobie, że w walce o przetrwanie na jakżeż trudnym rynku windykacyjnym firmy windykacyjne uciekają się do niebezpiecznego grania na emocjach dłużników, czy też rzekomych dłużników. I jest to gra na granicy prawa, czy też z jego przekroczeniem, ale niestety ta gra bardzo często jest skuteczna. I jest to na pewno skuteczniejsze niż wysyłanie standardowych wezwań do zapłaty, stąd pokusa wewnątrz firm windykacyjnych. A dzisiaj zobaczą Państwo butę, bezczelność i kpinę z obowiązującego prawa w wykonaniu właśnie firm windykacyjnych. Czasem będą to działania historyczne, ale mające na celu pokazać i uzmysłowić, na czym tak naprawdę ten biznes polega, a w piątek pokażę Państwu, do czego to może w skrajnych wypadkach doprowadzić. Witam serdecznie. Ultimo, Best, Kruk i spółka, tak ogólnie byśmy powiedzieli, czyli listy, telefony, przepisy i odpowiedź na pytanie, czy jest się czego bać. Mamy wtorek, a wtorki to przypominam odrobina merytoryki, czyli nie tylko przepisy, ale przede wszystkim omawianie zagadnień związanych z prawem. Wracamy do korzeni, czyli typowo kwestia windykacyjna. A aby nam było prościej, będę posiłkował się dzisiaj artykułem z portalu windykowani kropka p l. I tak jak powiedziałem, zobaczą Państwo bezczelność, kpinę z obowiązujących przepisów. Będzie to schemat działań mailowych obliczonych na przejęcie kontroli nad dłużnikiem, stosowany przez wiele firm windykacyjnych. I tak naprawdę w miejsce tych nazw, które wymieniłem w tytule, można wpisać większość firm windykacyjnych. Oprócz oczywiście maili, ulotek czy też listów nierejestrowanych, pojawią się również rozmowy telefoniczne. Przynajmniej e, jako jeden z elementów nacisku. Bo tak naprawdę ta gra na emocjach dłużnika i próba postawienia go przed faktem dokonanym, czyli obowiązkową dla niego wizytą windykatorów, prawda? Ten, ja już to tłumaczyłem w odcinku numer trzydzieści, jaka jest różnica pomiędzy poborcą skarbowym, komornikiem sądowym, czy też wreszcie windykatorem terenowym. Jest to odcinek numer trzydzieści, więc nie będę powtarzał. Oczywiście pod tytułem Wyścig knurów. Tak czy inaczej, niestety ten element związany z, z tą, powiedzmy, groźbą wizyty windykatora teren, terenowego działa na wielu dłużników, którzy zamiast zastanowić się nad bezsensem takiego straszaka od strony prawnej, zastanawiają się, jak uniknąć kłopotliwej wizyty panów windykatorów późną czy też niestosowną porą. I przyjmując taki tok rozumowania, czyli taki, jakby chciała firma windykacyjna, nieświadomie niestety tacy dłużnicy dają sobą sterować. Czyli pytanie, co zatem zrobić, gdy w swojej skrzynce mailowej, czy też w oklejonej skrzynce na listy w bloku, znajdziemy windykacyjny straszak z informacją, że czeka nas na przykład nieunikniona wizyta windykatorów, no może nie w środku nocy, tak jak było kiedyś, ale powiedzmy o dwudziestej pierwszej piętnaście. I faktem jest, że za te teksty wielokrotnie firmy windykacyjne były karane, a z tego co kojarzę, to podobne metody były polecane chyba w broszurce zawodowy Windykator, czy jakoś tak. W każdym razie, drodzy Państwo, zanim popełni się błąd i dacie się zrobić w balona, warto zapoznać się z przepisami i tym, co może firma windykacyjna. Pozwoli to zrozumieć jedno, że firma windykacyjna w Polsce nie może zastraszać, a przede wszystkim pokażę Państwu, co powinniście zrobić, gdy poczujecie się zagrożeni i zastraszeni. Tak czy inaczej można się przyjrzeć, jak te maile wyglądają. Czyli to może być mail na zasadzie: witam, otrzymaliśmy zlecenie wizyty na adresie zameldowania w celu wyjaśnienia powodów zaniechania spłaty pożyczki z firmy takiej to i takiej. Wizyta będzie się mogła odbyć między poniedziałkiem a sobotą w godzinach między dwudziestą a dwudziestą pierwszą czterdzieści pięć. Jeżeli w tych godzinach wizyta nie będzie satysfakcjonująca, to proszę o kontakt z biurem pod numerem. Jest podany numer telefonu w godzinach dziewiąta rano do dwudziestej pierwszej w celu umówienia takiego dnia oraz godziny, która będzie odpowiadać. Oczywiście jest możliwość, abyśmy w ogóle nie przyjeżdżali do tego domu. Wystarczy dogadać się z, nego- z negocjatorami z biura pod numerem. Można też po prostu oddać dług w całości lub w części i wysłać dowód wpłaty, a następnie zadzwonić i to potwierdzić. Dług należy wpłacić bezpośrednio na konto wierzyciela. Tylko że firma windykacyjna nie bierze pod uwagę jednego elementu. A może ten dług nie istnieje? A może to jest pomyłka? A może nie wiadomo w ogóle co? W każdym razie Efekt tego jest taki, że mamy albo kontakt z biurem pod powyższym numerem, albo oczekiwanie na wizytę. Ewentualnie mogą to być teksty rzucane w bezsilności przez jakąś tam gadającą, byśmy powiedzieli, gębę po drugiej stronie słuchawki. No jak było na przykład z Windingsem, prawda? Polecam odcinki przykładowo w poszukiwaniu doktor Ewy na kanale Akcja Windykacja. I drodzy Państwo, musimy sobie zdać sprawę z jednej rzeczy. Jest coś takiego jak ustawa z dwudziestego trzeciego kwietnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku. Mam na myśli oczywiście kodeks cywilny. I on rzeczywiście dopuszcza możliwość obrotu wierzytelnościami, czyli tymi długami. To fakt. Mało tego, do przeniesienia długu wierzyciel y, zawiera z podmiotem trzecim umowę cesji wierzytelności na podstawie artykułu pięćset dziewięć kodeksu cywilnego. I zwracam uwagę, że jest to odcinek, jeden z pierwszych odcinków na kanale, który właśnie dotyczył cesji. Na czym to polega, jak to wygląda. W każdym razie w tym przepisie ustawodawca nie przewiduje konieczności uzyskania zgody dłużnika na zmianę wierzyciela. Co więcej, aktualne przepisy nie przewidują konieczności informowania dłużnika o zawarciu takiej umowy oraz o zmianie wierzyciela. Natomiast w interesie nowego wierzyciela jest poinformowanie dłużnika o zmianie, aby nieświadomy dłużnik nie spełnił świadczenia, czyli nie oddał długu do rąk poprzedniego wierzyciela, co tak naprawdę jest dopuszczalne na gruncie artykułu pięćset dwanaście kodeksu cywilnego. Należy pamiętać, że w przypadku przelewu wierzytelności dłużnikowi na podstawie artykułu pięćset dwanaście kodeksu cywilnego przysługują przeciwko nabywcy wierzytelności wszelkie zarzuty, które miał przeciwko poprzedniemu wierzycielowi, czyli temu zbywcy, w chwili powzięcia wiadomości o przelewie. Zatem wobec tego nowego wierzyciela dłużnik może podnosić wszelkie dotychczasowe zarzuty. Zarzut tego, że ten dług nie istnieje, może nie zgadzać się z wysokością tego długu, może podnosić zarzut, że to zobowiązanie zostało uregulowane, czy też jest przedawnione. Ewentualnie była sytuacja, kiedy ten nasz wierzyciel sprzedał dług, ale on został skompensowany. Skompensowany, czyli efekt doszło do sytuacji, w której jednocześnie nasz wierzyciel był również naszym dłużnikiem i można powiedzieć, to się wyrównało, prawda? Z tym, że w sposób formalny. Tak więc wskazana sytuacja powoduje, że dłużnik z jednej strony musi liczyć się ze zmianą po stronie wierzyciela i wejściem innego podmiotu w prawa tego poprzedniego. Natomiast, co jest również istotne, Zawiadomienie dłużnika przez zbywcę o przelewie spoczywa na nabywcy wierzytelności. Czyli to ten nasz nowy wierzyciel ma obowiązek przedłożenia potwierdzenia nadania przesyłki poleconej, choć i to nie zawsze wystarcza do doręczenia tej przesyłki adresatowi. W świetle artykułu pięćset dziewięć Kodeksu Cywilnego wierzyciel może owszem przenieść bez wiedzy yy, i zgody dłużnika wierzytelność pod warunkiem, że nie sprzeciwia się to zastrzeżeniu zawartemu w umowie pierwotnej. Czyli na przykład w umowie pierwotnej był zakaz cesji. I przede wszystkim trzeba zwrócić uwagę również na to, że musi być wyraźnie określony stosunek zobowiązaniowy, którego elementem jest zbywana wierzytelność. I jakżeż często mamy tu przecież do czynienia z tym, że firma windykacyjna za ułamek wartości kupuje wydruk excelowski, prawda, że ten i ten jest winny tej czy tej firmie tyle i tyle. Efekt jest taki, że ten wydruk bardzo często jest obarczony błędami. Bardzo często okazuje się, że no, jest tam coś takiego, że ja bym to nazwał Ezop z jego bajkami to mógłby w zasadzie nie dorasta windykacji do pięt i banku. To, co przynajmniej ostatnimi czasy widać. Tak czy inaczej, ostatecznie, drodzy Państwo, firma windykacyjna może być przez wierzyciela umocowana do działania wobec dłużnika. Mało tego, tak naprawdę nie musi nawet przedstawiać dokumentu pełnomocnictwa, a jedynie oświadczyć, że działa w jego imieniu. Choć zawsze musi działać w granicach obowiązującego prawa. Wydaje się nielogiczne, prawda? Nie musi przedstawiać pełnomocnictwa, gdzie sam akurat zawsze go żąda. Ale to trochę wynika, o, na takim prostym przykładzie. Jesteśmy obecnie na etapie zbliżania się do Święta Trzech Króli, prawda? Czyli dostałem pełnomocnictwo ustne od jednego z nich, nieważne którego, że mam dla niego coś zrobić, powiedzmy. No nieistotne, czy to chodzi o złoto, kadzidło, czy mirrę. Zapłacił, nie zapłacił, nieistotne, czy jest tylko, czy ma dojść tylko i wyłącznie do negocjacji jakiejś tam, nieistotne. Drodzy Państwo, dwa tysiące lat, no to już na pewno przedawnione. No tak daleko to firmy windykacyjne jeszcze nie <laughs> próbowały dochodzić odszkodowań, prawda? Czy też dochodzić swoich zobowiązań, teoretycznie, które się im wydaje, że im się należą. Tylko powiedzcie mi Państwo, czy tak jak z tymi trzema królami, przecież to jest równie wiarygodne jak to, że ktoś mówi, że ma pełnomocnictwo i nie chce go okazać, prawda?
I możemy iść dalej. I okazuje się, że to grillowanie tego dłużnika to nie jest tylko jeden mail, ale ich są dziesiątki. Bo firma windykacyjna uznała, że trzeba zwiększyć dawkę niepokoju i podziałać mocniej na wyobraźnię dłużnika. Stąd pojawia się potem kolejny mail. Swego czasu na przykład jedna z firm w takim mailu wypytyw- stwierdziła, że będzie wypytywać sąsiadów i przecież znowu za to były kolejne kary. Tak czy inaczej, dziwnym trafem zobowiązanie leżało tyle czasu, nikt, pies z kulawą nogą się na niego nie patrzył i nagle mamy dwanaście godzin, sześć godzin, dwadzieścia cztery godziny do spłaty, prawda? Chyba tylko po to, żeby na trzeźwo nie przeanalizować sytuacji, czy zobowiązanie jest zasadne. I drodzy Państwo, do tego wszystkiego dochodzi sytuacja, w której usiłuje się doprowadzić do tego, abyśmy to my sami przyznali, że zobowiązanie jest zasadne. Chociażby w takiej sytuacji, że w takim mailu może się pojawić informacja, że jeżeli aktualna kwota zadłużenia nie jest znana, to prosimy sprawdzić skrzynkę na listy na adresie podanym przy zawieraniu umowy, gdyż listem ekonomicznym została taka informacja wysłana. Czyż to nie jest piękne? No, powiedzmy sobie otwarcie, skoro sprawa jest poważna, to ryzykować przesłanie listu, gdzie nie ma potwierdzenia? No, mało tego, idźmy jeszcze w stronę logiki. Jeżeli nie stać ich było na list polecony, a przypominam, że niektóre firmy windykacyjne nie było stać nawet na ogłoszenie upadłości, a stać ich na wysłanie windykatora terenowego, czyli jego stawka powinna być bardziej ekonomiczna niż zapłata za list polecony. Powiem więcej, ona musi być bardziej ekonomiczna od wypłaty na przykład takiego menela spod Kauflandu. Choć ci panowie akurat mają o wiele większą kulturę osobistą niż windykator terenowy, jak się da zauważyć. Więc albo mamy ulotkę w skrzynce na listy, albo na mailu. I efekt jest taki, że dalej jesteśmy grillowani. Czyli nie dość, że dysponują jakimś tam wydrukiem, że ktoś im coś jest winny i usiłują to wmówić, bo tak to trzeba potraktować, to jeszcze żądają, że w razie braku otrzymania na przykład dowodu wpłaty, bo im nie yy, wysłaliśmy go, do zobaczenia na adresie.
Jeżeli nikogo windykatorzy tam nie zastaną, to poproszę napotkanych sąsiadów o przekazanie prośby o kontakt na podany przez nas numer telefonu. Czekamy do jutra na dowód wpłaty. Drodzy Państwo, przy tego typu mailach musimy zdać sobie sprawę z jednej rzeczy. Windykator jest tylko i wyłącznie prywatną osobą. Może być pełnomocnikiem wierzyciela, jeżeli jest właściwie umocowany, lub działa w imieniu wierzyciela i tak powinien być traktowany. Po stronie windykatora, czy to terenowego, czyli byśmy powiedzieli tej świnki morskiej, którego pracą są negocjacje z dłużnikiem w terenie, czy to stacjonarnego, którego zadaniami są negocjacje z dłużnikiem przez korespondencję drogą elektroniczną lub telefoniczną, oznacza to jedno: bezwzględny obowiązek przestrzegania praw każdego człowieka, ale również prawa do jego wolności. Windykator może owszem, z jednej strony umawiać się z dłużnikiem na spotkanie, także w miejscu jego zamieszkania, może negocjować, ale nie może stosować na przykład gróźb bezprawnych, których używanie jest przestępstwem. Mało tego, sytuacja, w której twierdzi, że zadaniem firm windykacyjnych jest mediacja, to jest to jeden z kolejnych wałów, dlatego że mediator musi być niezależny. A trudno mówić o e, sytuacji, w której firma windykacyjna chce doprowadzić do spłaty długu, to o tej niezależności możemy zapomnieć. Tak czy inaczej, jeżeli groźby windykacji wzbudzają w zagrożonym uzasadnione obawy, że będzie ta groźba spełniona, taką groźbą może być również groźba spowodowania postępowania karnego lub rozgłoszenia wiadomości uwłaczającej czci zagrożonego lub jego osoby najbliższej. I jeżeli chodzi o postępowania karne, mam nadzieję, że firmie Profi Credit wyjdzie to bokiem. To tak na marginesie. Tak naprawdę, drodzy Państwo, również nie ma przepisu prawa, który by określał, ile razy windykator może kontaktować się z dłużnikiem telefonicznie, pocztą elektroniczną. Ale jeżeli nadużywa narzędzie komunikacji poprzez na przykład telefony kilka razy w tygodniu, to naraża się na zarzut właśnie przestępstwa nękania. To tak przypominam artykuł sto dziewięćdziesiąt a kodeksu karnego, były już o tym odcinki. Zachowania, które kwalifikują się jako nękanie, mogą być różne. Dokuczanie, nachodzenie, dzwonienie w godzinach wieczornych. I zgodnie z tym pierwotnym znaczeniem językowym nękać znaczy tyle, co ustawicznie dręczyć, trapić, niepokoić. Jest to zatem podejmowanie w sposób powtarzalny zachowań, które odbijają się na psychice adresata w negatywny sposób. Nękaniem jest więc zbiór zachowań, który obiektywnie będzie nosił cechy postępowania, które prowadzi do udręczenia, trapienia, zastraszenia, zdominowania, oddziaływania na wolę, upokorzenia lub wywołania innych skutków czy też doznań negatywnych i przedmiotem czynności wykonawczej może tu być każdy człowiek. Przepis artykułu sto dziewięćdziesiąt a Kodeksu Karnego przewiduje, że W tej roli może występować inna osoba, wobec której wymierzone jest nękanie lub osoba jej najbliższa, czyli małżonek, wstępny, wstępny, rodzeństwo. Powinowaty w tej samej linii lub stopniu. Osoba, która znajduje się w stosunku przysposobienia oraz jej małżonek, a także osoba pozostająca we wspólnym pożyciu. I w przypadku nękania sprawca nie musi działać osobiście, lecz może posłużyć się osobą trzecią. Czyli w sytuacji, w której sam jestem zdziwiony, chociażby na przykład pan Markus Marcinkiewicz tak chętnie pozywa. Dziwi mnie, że sam jeszcze nie ma sprawy karnej. Ale do tego, powiedzmy, zachęcam Państwa, jeżeli ktoś się znajdzie na kanale, więcej osób, które czują się właśnie pokrzywdzone tego typu działaniami, to zachęcam do kontaktu i zobaczymy, co da się zrobić. W każdym razie w przypadku nękania sprawca, tak jak powiedziałem, nie musi działać osobiście. Może działać przez swoich pracowników, współpracowników i cechą takiego działania jest umyślność, która w zasadzie występuje w postaci zamiaru bezpośredniego wyrażonego w chęci wyrządzenia krzywdy fizycznej, moralnej, dokuczenia, poniżenia, obojętnie z jakich pobudek. Mało tego, przypominam, że do dochodzenia wierzytelności uprawniony jest, czy do siłowego jej ściągnięcia uprawniony jest jedynie komornik, czy też poborca skarbowy. Oczywiście stali widzowie kanałów Akcja Windykacja, czy Teraz Ja Mówię, czy też mojego skromnego kanału, będą tak naprawdę mieli spory ubaw, jeżeli trafiłyby do nich tego typu wypociny, w których stylistyka, interpunkcja świadczą o wybitnym profesjonalizmie autora. Moim tak prywatnym zdaniem jest to poziom, z którym spotkałem się raz w życiu. I to było wtedy, jak czytałem kilkukrotnie składany pozew przez właśnie pana Markusa Marcinkiewicza przeciwko Kamilowi z Akcja Windykacja. Do dziś pamiętam wywód odnośnie kurwi dołka i zatrudnianych w weksie rzekomo prostytutek. Ale to tak naprawdę świadczy o jakości prawnej windykacji. Ja nie, ja nie zamierzam wnikać, kogo pan Marcinkiewicz u siebie zatrudnia. W każdym razie nieświadomy dłużnik niestety ma szansę się bać. I bać to tego, że wieść o jego długach rozniesie się po całej ulicy. Dodatkowo wyznaczanie godzin wizyty windykatorów terenowych no, może wzbudzić w nim poczucie niepewności i każe nerwowo nasłuchiwać kroków. A wyobraźnia wykreuje obraz na przykład czterech karków, które podjeżdżają elegancką B M W-cą. A ponieważ jednak dłużników świadomych, czyli tych widzących nieudolną próbę zastraszenia jest więcej, to firmy windykacyjne szykują dla nich kolejne scenariusze. I takim scenariuszem na przykład może być sytuacja, kiedy z takiego listu czy maila możemy się dowiedzieć, że na przykład byli już u nas windykatorzy terenowi, nie zastali nikogo, oczekiwali dziesięć minut, po czym musieli pojechać do kolejnego dłużnika. Na szczęście spotkali sąsiada, który powiedział, że raczej dziś nikogo tam nie zastaniemy i mamy spróbować w weekend. Przekazaliśmy numer telefonu do nas i poprosiliśmy o przekazanie przy najbliższej okazji. Czyli znowu mamy tę kwestię związaną z tym eleganckim grillowaniem, ale do tego na przykład jest informacja, że taka wizyta potrwa około dwudziestu minut i dla celów bezpieczeństwa naszych pracowników będzie rejestrowana na kamerze, aby można było nagranie udostępnić na przykład policji w razie gdyby niezbędne było ich wezwanie. Tak się zastanawiam, czy przypadkiem nie chodzi o komisariat w Grabiszynku. Tak więc, drodzy Państwo, nie wolno się dać zastraszyć. Od decydowania o tym, czy jest zasadne zobowiązanie, jest sąd. I okazuje się, że nawet są marki kamer wymienione w tego typu na przykład mailach. Wizyta w celu zapewnienia zarówno dłużnikowi, jak i naszym windykatorom terenowym bezpieczeństwa będzie rejestrowana na kamerze wideo marki GoPro. To są chyba te, gdzie kolonoskopię przez N F Z się robi, przyczepiając taką kamerkę na grzbiet chomika. W każdym razie nagranie ma służyć jako dowód grzecznego i zgodnego z procedurami pojawienia się i wizyty, rozmowy windykatorów terenowych z dłużnikiem. Ów dowód będzie okazany na przykład policji, prokuraturze lub regulatorom, którzy prowadzić mogą postępowanie wyjaśniające lub wyjaśnić oskarżenia osób zadłużonych o czyny karane, które rzekomo mieliby się dopuścić nasi pracownicy. Brzmi nieźle, tym bardziej, że już same takie pismo jest akurat, można potraktować jako groźbę karalną. A to, czy na moim terenie ktoś może nagrywać, czy też nie, to jest moją prywatną sprawą jako właściciela. Po przyjeździe windykatorów terenowych poproszą oni o podpisanie zgody lub braku zgody na nagranie wizyty. No kurwa, jacy łaskawcy. Oczywiście, że muszą Państwo odmówić im nagrania, ale sami Państwo możecie nagrywać. Tak czy inaczej, drodzy Państwo, windykator podczas pracy powinien zachować w tajemnicy szczegóły sytuacji finansowej dłużnika. Nie jest dopuszczalne informowanie pracodawcy, sąsiadów, kogokolwiek o zadłużeniu. I w przypadku ujawnienia szczegółów sprawy windykator naraża się na powództwo cywilne za naruszenie naszych dóbr osobistych. Dobra osobiste człowieka, jak w szczególności, na przykład, bo jest to katalog otwarty, zdrowie, wolność, cześć, swoboda sumienia, nazwisko, pseudonim, wizerunek, tajemnica korespondencji, nietykalność mieszkania, twórczość naukowa, artystyczna, Pozostają pod ochroną prawa cywilnego, niezależnie od ochrony przewidzianej w innych przepisach. I ten, czyje dobro osobiste zostało zagrożone cudzym działaniem, może żądać zaniechania tego działania. No chyba że nie jest ono bezprawne, ale dlatego wspominam o komorniku. Ale tam z kolei mamy wszelkie maści skargi, mamy inne możliwości. W każdym razie, jeżeli wskutek naruszenia naszego dobra osobistego została wyrządzona szkoda majątkowa, poszkodowany może żądać jej naprawienia na zasadach ogólnych wynikających z kodeksu cywilnego, czyli poprzez pozew cywilny złożony przez poszkodowanego dłużnika, a przypominam, że jest już coraz więcej spraw wygrywanych, gdzie windykacja musi płacić za własne błędy nie tylko kary do U O K I K u, ale również musi płacić odszkodowania. Mało tego, okazuje się, że przecież część firm z branży windykacyjnej zobowiązała się do przestrzegania zbioru zasad dobrych praktyk windykacyjnych i w przypadku podejrzenia naruszenia obowiązujących norm z zakresu prawa karnego dłużnik przecież ma prawo do złożenia na policji w prokuraturze zawiadomienia o możliwości popełnienia przestępstwa przez nich. A w przypadku wspomnianego na przykład tych, tego zbioru dobrych praktyk i jego naruszenia, skargę należy kierować do Związku Przedsiębiorstw Finansowych w Polsce. Choć, drodzy Państwo, wiadomo, gdzie to będą mieli, tylko nie wiadomo, jak głęboko. I jeżeli windykator znajdzie się na terenie nieruchomości dłużnika bez jego zgody, to oczywiście, że należy go zapytać o imię, nazwisko, nakazać mu niezwłoczne jej opuszczenie. Jeżeli windykator się do tego nie zastosuje, to oczywiście mamy po-, y, możliwość zgłoszenia przestępstwa z artykułu sto dziewięćdziesiąt trzy kodeksu karnego, czyli naruszenie miru domowego. Tak więc, drodzy Państwo, efekt może być jeden. Nie wolno dać się po prostu zastraszyć. Bo tak jak mówię, od rozstrzygania, czy zobowiązanie jest zasadne, czy też nie, jest niezawisły sąd, a nie czyjeś widzimisię i to na zasadzie dokładnie takiej jak w niedawnym komentarzu, że dłużnik to nie ma żadnych praw. Nie. Po prostu wszyscy musimy się szanować. A jeżeli firma windykacyjna próbuje swojego klienta, bo tak bym to określił, traktować w sposób niegodny, to powinna obowiązywać zasada lustra. I to tym optymistycznym akcentem, drodzy Państwo, pozdrawiam i tradycyjnie do zobaczenia w piątek. Piąteczek, piątunio. Trzymajcie się ciepło.